Witam w niedzielę. Godzina 6:50 rano. 6:45, niedziela 15 stycznia. Chciałem dzisiaj powiedzieć kilka słów o buforze, na temat buforu ciepła. Posiadam bufor 1000 litrów. Wczoraj paliłem o godzinie 13, rozpaliłem. Skończyło się palić o godzinie 17. Spaliłem prawie, prawie dwa wsady drewna, w większości sosny pomieszanej z bukiem. W tej chwili na kotle mamy 31 stopni. Kocioł od wczoraj od 17 odpoczywa. Zostało tam trochę popiołu, niedużo z tego palenia. I powiem Wam, co jest fajne w buforze ciepła. Jeśli się nie możecie zdecydować na bufor ciepła, to właśnie chciałbym powiedzieć tutaj u mnie, jak on się sprawuje. No w tej chwili za oknem jest plus 6 stopni, czyli mamy temperaturę na plusie. Jest fajnie. Teraz tak, wczoraj wygasło o godzinie 17. Bufor był naładowany wszędzie do 80 stopni. Jak i na dolnym termometrze tutaj był pełen 80 stopni. W tej chwili godzina 7 rano, prawie w niedzielę. Zobaczcie, jakie temperatury jeszcze jest na buforze. Góra buforu 75 stopni, 73 stopnie, 62 stopnie. Tam jest, no nie widzę, bo tutaj drzewo leży, około 40, tak? No, 40 stopni. Sama góra buforu 79,4 stopnia. Pompa chodzi na drugim biegu. Zobaczcie, jaka jest różnica między tutaj a tutaj. Mamy 75 stopni, a tutaj mamy prawie 80 stopni. W tej chwili grzejniki będą chodziły <clears throat> w tej chwili w domu, bo na noc mam przestawioną temperaturę na 20 stopni, 20,2 stopnia. Salus mi tutaj wszystko, ten sterownik pokojowy wszystko mi steruje pompką obiegową. W nocy mamy temperaturę 20 stopni w domu, w dzień mamy 21 stopni w domu. Od godziny 6 do godziny 18 jest 21, od 18 do 6 rano jest 20 stopni. Pompka na pewno się włączyła z raz może przez noc, także bo tutaj już widzimy po spadku temperatury na dole, także z raz, ze dwa razy na pewno chodziła sobie przez noc.
No i w tej chwili się wyłączy dopiero jak temperatura w domu najdzie do 21,2 stopnia. W tej chwili jest 20,4 stopnia. 20,4, a ma być 21,2 stopnia. Także myślę, że ona jeszcze sobie pochodzi tutaj ze 3 godziny. I dopiero będę rozpalał o godzinie około 13. Jeśli tutaj temperatura mi spadnie tak do poniżej 40, to około 40. Około, nie poniżej, tylko tak około 40, to będę dopiero rozpalał. Czyli raz palimy, raz palimy, bufor się dogrzewa i to jest koniec. I mamy spokój, ciepło przez całą dobę w domu. No jak pamiętam, tutaj mieliśmy ten jeszcze w tamtym roku, w tamtym sezonie kocioł na węgiel, no to niestety się paliło na noc, o 4 rano, czy tam o 4, o 12 już tamten kocioł był wypalony. Temperatura na grzejnikach spadła, bo już tutaj nic, bufora nie miałem wtedy. I rano trzeba było znowu rozpalać, po południu znowu rozpalać, żeby cały czas się paliło, żeby temperatura była na grzejnikach. A tutaj mamy taką fajną <clears throat> rzecz, że palimy sobie raz na dobę przez 3 godziny, bufor nam się nagrzeje i przez cały czas temperatura jest w mieszkaniu stała. Dobra, widzimy się o godzinie, aż się takiej godzinie, aż na bufor się nam wyładuje. W wolnej chwili dla odmiany, czekając aż się bufor wyładuje, sobie zrobiłem taką grafikę i zaraz sobie coś z nią zrobimy. Oczywiście loga pobrane z wyszukiwarki Google, także może być. To będzie na własny użytek, to możemy sobie coś takiego zrobić. Maszyny dzisiaj też stoją puste, także damy radę coś wyczarować. Dobra, czyli tak, to mamy zrobione. Zapiszemy sobie. Zapisz jako. Zapisz jako. Może być. Albo sobie folder zrobię. Seba. Ok. O, i rozszerzenie korelowe może być. Zapisz. Ok, dobra.
I zaraz przystąpimy do obróbki tej grafiki. Teraz trzeba wydrukować przygotowaną wcześniej grafikę. Ładnie wyszło. I lecimy dalej. Grafikę teraz przytniemy na wymiar i zaraz nastąpi dalszy proces produkcji. Maszyna rozgrzana i czekamy. 177 sekund jeszcze. No i mamy gotowy kubeczek na posiedzenia przy rozpalaniu. Akurat do porannej kawy. Wyszło tak. Teraz będzie się miło rozpalało w kotle i czyściło. A nie ma czasu tego zrobić wcześniej, bo maszyny są zajęte. Żona jeszcze robi haft, koszulki, znakujemy odzież. Też jeszcze może za tydzień. Za tydzień może sobie zrobię koszulkę. Też właśnie z takim czymś przygotuję sobie, żeby mieć do filmików. Dobra, to tyle. Kubeczek gotowy. Zobaczymy się później, jak się rozładuje bufor. Zaraz pójdę czyścić kocioł do następnego rozpalania. Witam ponownie w niedzielę. Jest godzina 13:38. Atmos już przygotowany do rozpałki. Prawie 14 godzina. Temperatura na górze bufora 40 stopni. Na samej górze mamy 46. W tej chwili grzejniki się załączyły. Jeszcze pobiera ciepło z bufora, także już przyszedł czas na rozpalenie Atmosa. Dzisiaj pierwszy raz i ostatni. Także fajnie, jak jest ciepła temperatura powyżej zera za oknem. Także jeden dzień, jeden raz Wystarczy rozpalić i dzięki <clears throat> właśnie temu, że jest tutaj bufor 1000 litrów, także prawie 24 godziny mamy spokój z paleniem. Raz dziennie wystarczy rozpalić i no i tyle. Także naprawdę muszę powiedzieć, że fajna rzecz mieć taki bufor. Nie palimy, nie dusimy w kotle, w piecu, tylko sobie raz dziennie rozpalamy i mamy spokój. Nawet można gdzieś wyjechać na parę godzin, nawet na więcej niż parę godzin, na całą noc można sobie gdzieś pojechać, także wiadomo, że dom nie wymarznie, ani nic się tam takiego nie wydarzy. No i oczywiście kawa do rozpalania już przygotowana z ekspresu. Muszę Wam powiedzieć, kubek fajny się udało zrobić, także sobie popiję kawę, rozpalę. Poczekam, aż się zrobi w Atmosie żar. Dołożę drewno. Tutaj mam trochę właśnie przygotowanego na cały tydzień. Spokojnie wystarczy, jeszcze zostanie sosna i buk. O, i tutaj jeszcze taka jedna się dosusza. W tej chwili ma wilgotność około 17%, to co wczoraj przywlokłem. No, to przywlokłem, tą kubkę wczoraj przywlokłem z pomieszczenia, tam gdzie trzymam to drewno, że wilgotność jego wynosi 17%. Tutaj jeszcze sobie dam delikatnie dosnie, także nadaje się do palenia. To tyle w tym filmie. Jakbyście mieli gdzie postawić taki bufor i jak chcecie postawić, także fajna sprawa, muszę Wam powiedzieć i polecam. Do zobaczenia.